W niedzielę osiemnastego maja odbyła się pierwsza tura wyborów prezydenckich w Polsce. W Elblągu frekwencja wyborcza wyniosła ponad sześćdziesiąt cztery procent. Uprawnionych do głosowania w tym roku było ponad osiemdziesiąt dwa tysiące mieszkańców. Ze swojego prawa wyborczego skorzystało jednak ponad pięćdziesiąt trzy tysiące elblążan.
Po prostu chcę mieć jakiś wpływ na to. Może będę miał jakiś wpływ na to, co się będzie działo dalej w Polsce, no.
Obywatelski obowiązek, koniec. Ciągle człowiek się uczy, że, że będzie lepiej, a na pewno będzie lepiej.
Żeby zagłosować za Polską.
Zawsze chodzimy na każde jedne wybory. E, Wybieramy zawsze tego, który jest najlepszy.
W naszym mieście wybory na prezydenta R P wygrał Rafał Trzaskowski, zdobywając prawie czterdzieści dwa procent głosów. Drugie miejsce zajął Karol Nawrocki, zdobywając ponad dwadzieścia cztery procent głosów. Na trzecim miejscu uplasował się Sławomir Mentzen z prawie dwunastoprocentowym poparciem. Szczegółowe wyniki dostępne są na portalu Express Elbląg.